Stockinger nie chce powrotu Kotulanki do klanu, a Moro odchodzi z Barw Szczęścia. Cześć, zapraszam na Flesz Filmowy. Agnieszka Kotulanka z Klanem pożegnała się w połowie dwa tysiące czternastego roku. Choć jej bohaterka zmarła, pojawił się pomysł, by wróciła. Krystyna Lubicz miałaby się pojawiać w scenach wspomnień swojego męża. Takiemu obrotowi sprawy przeciwny jest jednak Tomasz Stockinger. Jak będzie trzeba, to zagram w takich scenach, ale nie powiem, by mi się to specjalnie podobało, powiedział aktor w rozmowie z Faktem.
Tato, to na pewno ten lot? Mama chyba powinna wyjść pierwsza.
Obsadowe zawirowania nie ominęły również innego popularnego serialu Barw Szczęścia. Z produkcją rozstaje się Joanna Moro, której nie zobaczymy w powakacyjnych odcinkach. Choć pojawiły się plotki, że twórcy serialu nie są zadowoleni ze współpracy z Moro, Karolina Baranowska z M T L Max Film zaprzecza. Joanna Moro grała w Barwach Szczęścia od początku istnienia tego serialu, ale zawsze z długimi przerwami. Teraz znowu nie zobaczymy jej w nowym sezonie, ale niewykluczone, że w przyszłości powróci do serialu. Nic mi o tym nie wiadomo, żeby komukolwiek z produkcji źle się z panią Joanną pracowało. Aktorka ma teraz inne wyzwania zawodowe, powiedziała Baranowska.
Po ukazaniu się wyszło na jaw, że informacje, które pan Piotr podał dziennikarzowi, niewiele mają wspólnego z rzeczywistością.
W serwisie Onet Film polecamy nowy odcinek Jakby nie patrzeć, gdzie przyglądamy się serialom, które oglądamy, choć się tego wstydzimy. To tyle na dzisiaj, cześć!